Witam Was w trzeciej, w trzecim części układania kostki w cztery na cztery. I żeby zbytnio nie przedłużać, ponieważ są wakacje, yy, przypomnijmy sobie, co mieliśmy. W pierwszej części mieliśmy zrobienie równych centr, odpowiednio tak samo jak w odpowiednio ułożonych na odpowiednich ścianach zgodnie z kostką trzy na trzy, a w poprzedniej części ułożyliśmy sobie krawędzie. Nauczyliście się dwóch algorytmów na ustawienie tych krawędzi, tak, żeby wszystkie były równo. No i co teraz? Jak to mamy wszystko ułożone, yy, zarówno centry, jak i te krawędzie, zostaje nam doprowadzenie tej kostki, to znaczy się układamy ją teraz jak trzy na trzy. Yy, metodą L B L na przykład. I jeżeli ktoś chce poznać algorytmy w tym momencie, jak robić dalej, to proszę się cofnąć, znaczy się mam do Was prośbę, cofnijcie się do tego, jak układam, układam kostkę trzy na trzy, wtedy yy, nie będę musiał tutaj powtarzać wszystkiego na nowo, ponieważ od tego momentu zaczynamy robić kostkę tak, jak robić, tak jakbyśmy robili kostkę trzy na trzy. No ale dobra, ale spróbujmy to ułożyć. Ja Wam to będę raczej powoli mówił, natomiast algorytmy macie w moim filmiku o kostce trzy na trzy. No ale dobra, układamy, zaczynamy sobie od białej warstwy. Mamy tu białą centrę, więc kostka będzie tak, tak będę, znaczy się tak będziemy ją trzymali, białą tutaj, żółtą tutaj, a ja zawsze niebieską, no tak jakoś mam, że tak sobie ją po prostu układam, że biała, żółta, niebieska, pomarańczowa, czerwona, yy, zielona, białym do siebie. No i teraz co? Musimy sobie tutaj zrobić biały krzyż, więc szukamy yy, no oczywiście krawędzi z zieloną, z zielonymi paseczkami. Gdzie jest biała? Tutaj. I tu mamy, patrzcie, zielone. Wystarczy nam tylko, że sobie przekręcimy i już mamy jedno ramię białego krzyża. Teraz mamy niebieskie. Tutaj mamy niebieskie, zobaczcie, niebiesko-białe. One muszą być tak, no ale tu powinna być niebieska warstwa, tak? Niebieska centra, więc szukamy sobie, gdzie, przerzucamy sobie na tą stronę, na górę. Tutaj jest białe. Ona była tak, przerzucam sobie na górną jakby warstwę, czyli tu i szukam sobie niebieskiej centra. Jest, jest, czyli tutaj mamy, tylko to jest żółte, tu jest biała centra, patrzymy, proszę bardzo, obracamy, mamy już poziomą linię białego krzyża. Jedziemy dalej, mamy tutaj pomarańczowo, yy, pomarańczowo-białą, tak, tak, no ale tak nam nie pasuje, prawda? No więc musimy to sobie wsadzić tak, żeby nam, bo jakbyśmy tak nawet mieli i tak, no to nie pasuje nam. I jakbyście obejrzycie sobie filmik trzy na trzy, zobaczcie, jak to zrobić. Pokażę Wam, prosta sprawa. Tak, Tak, tak i tak. I mamy trzecie ramię krzyża. Szukamy jeszcze czerwonego, jest tutaj. Mamy tutaj, tu jest białe. Przekręcamy, oczywiście nie pasuje, bo jest odwrotnie. No to robimy tak samo jak z pomarańczową przed sekundką. Tak, w tą, tak i tak. I mamy cały krzyż zrobiony. Co teraz? Teraz musimy sobie te narożniki wstawić do tej, żeby zakończyć tą pierwszym, pierwszą warstwę. Co robimy? Wszystko jak w kostce trzy na trzy. Mamy tutaj na przykład pomarańczowo-niebieski. Szukamy pomarańczowo-niebieskiego centra. Tak, biały jest tu, więc znany nam algorytm. Centra wsadzona. Szukamy następnej, czerwono-niebieskiej tu, czyli zgadza się, musi być tu, znany algorytm z kostki trójki. Proszę bardzo, wsadzone. Następne, pomarańczowo-zielony. Pomarańczowo-zielony dobrze, biały jest do góry, na dobrym się znajduje. Następny algorytm. Tak, i została nam ostatnia. Tutaj jest. Tak, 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 tak i tak. I mamy zrobioną, proszę bardzo, pierwszą warstwę z krosem na środek. I tak jak trójkę, tu układamy to jak trójkę. Jedziemy dalej. Teraz będziemy wkładali sobie te krawędzie w te, w te miejsca odpowiednie, tak? Biała na dole. Algorytmy te same co z trójki. Szukamy sobie na górze. Pomarańczowe, niebieskie musimy dać na lewo. U prim, L prim, U, F, U prim, F prim wsadzone. Dalej czerwone tu, tu, niebieskie musi to wejść tu, czyli algorytm na lewo. Super. Zostały nam dwie jeszcze. Szukamy czerwone. Yy, źle, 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 źle. Czerwony tu i algorytm. I teraz tu mamy tak. Czerwony, zielony. Czerwony musi być tu, zielony musi być tu, więc dajemy algorytm na prawo. Dobrze. I została nam ostatnia. Proszę bardzo. Oczywiście podstawiamy sobie pod daną centrę i też algorytm na prawo, żeby tu było pomarańczowe, a tu żeby były zielone.
Proszę bardzo, zrobione. I mamy zrobione, patrzcie, została nam ostatnia yy, tego, górna warstwa. Co teraz? Robimy żółty krzyż. Jako że tu mamy pięknie już zrobiony linię poziomą, czyli ta jest w kostce trzy na trzy, algorytm na żółty krzyż. Super. I teraz yy, jeżeli mm, no to jak w trójce, szukamy sobie, żebyśmy mieli tutaj krawędzie takie same, tu nie. Krawędzią jedną przed siebie, druga z prawej strony, żeby nam się tutaj ładnie wszystko ustawiło. Proszę bardzo, zrobię tak wszystko jak w trójce robicie w tej chwili, nie? Także mamy, no i teraz tylko ustawienie narożników. Szukamy sobie, który jest dobry. Zaczniemy od tego, który tu będzie dobry. Nie ma żadnego, więc możemy od pierwszego z brzegu. Jest. Tutaj. Tu jest, tu jest. Tu nie ma, tu nie ma, tu jest, tu jest. I powiem Wam teraz tak, jeżeli są dwa dobrze, a dwa są źle, to występuje parity, czyli musimy, czyli musimy ustawić parzystość tej kostki, bo teraz jakkolwiek byśmy nie ustawiali, kostka się nie, narożniki nam nie wskoczą przy, w kostce czwórce. I co teraz robimy? Jeżeli zobaczymy, że dwa są dobrze, a dwa są źle, taki algorytm. Tak, mamy zrobiony algorytm, mieliście napisany na dole. Sekundkę Was przepraszam. Ok. Więc zrobiliśmy ten algorytm, żeby parzystość zachować tego. Mamy już, ustawiło nam się, ustawiły nam się jakby na nowo tutaj musimy ułożyć krawędzie. Że mamy tak, to dobrze. Szukamy sobie obok siebie. Jeszcze raz. Dobrze, mamy, proszę bardzo. Naprzeciwko nas i z boku. I są. I teraz możemy sobie yy, poszukać, który jest dobry narożnik. Wszystkie są złe, więc Dobrze. Patrzymy dalej. Super. Ten jest dobry, to od tego, bo te się będą zamieniały. Nadal nic. Pasuje, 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 pasuje. No i teraz, jak nam wszystkie cztery już są w dobrych miejscach. Algorytmy znacie z kostki trzy na trzy. Jeszcze raz powtarzam, nie chcę mi się tutaj mówić Wam na nowo. Zajrzyjcie do filmiku z trójki i zobaczycie, jak to wygląda. Obracamy kostkę i sexy move. Pasuje, przewracamy. Pasuje, przewracamy. Pasuje, jeszcze raz. Jest, jest i patrzcie. I czwórka ułożona. Także yy, zaraz jeszcze Wam nagram jeden filmik, jak występuje w jeden, jeden taki, mm, taki, może Wam wystąpić przy układaniu tutaj żółtego krzyża na końcu, że te dwa klocki będą miały inny kolor, one będą zamienione. Po prostu tak, tak jakby to było czerwone, a tu na dole żółty, a do góry czerwony. Będzie cały jakby krzyż bez jednego ramienia. To wtedy nic tu Wam nie zrobicie, tylko trzeba niestety zastosować algorytm chyba się składający z piętnastu aż ruchów. No ale no niestety jest to niezbędny. Przyda Wam się nawet kiedyś ten algorytm, będzie niezbędny. Za sekundkę Wam nagram ten filmik, jakby Wam coś takiego wystąpiło, że żółty krzyż już będzie cały ułożony, a tu nie będzie, po prostu te dwa, jakby te, te dwa klocki będą zamienione kolorami, że do góry będą tu czerwony, tu czerwony, a tu żółty i żółty, więc nie macie co kombinować i układać, bo i tak nie ułożycie, musicie zastosować ten algorytm. Ale za chwilę Wam ten filmik zaraz nagram. Także myślę, że z czwóreczką nie będziecie mieli problemów. Yy, no mówię, algorytmy Wam pisałem na dole, nie mówiłem już na głos. Yy, natomiast wszystko macie opisane w kostce trzy na trzy, bo od pewnego momentu, tak jak Wam tłumaczyłem, układamy czwórkę jak trójkę, tylko na początku musimy sobie centry zrobić, ustawić te krawędzie i, i jechać aż do końca. No ewentualnie to jak nam zobaczycie, zobaczyliście, że nie było parzystości na kostce, więc ten algorytm Wam pokazałem na, na ustawienie parzystości, tak żeby narożniki ładnie się tutaj nam mm, ustawiły. To na razie dzięki. Ja za chwilę nagram Wam filmik tutaj, gdy, gdybyście mieli kłopoty z układaniem żółtego krzyża, gdyby te były, ta krawędź tutaj była zamieniona kolorami. I na razie dzięki. Myślę, że sobie z czwóreczką poradzicie, ale mówię, na sto procent nauczcie się najpierw trójki, a potem zajmiecie się czwórką, nie odwrotnie. To dzięki serdeczne, miłego dnia.
I zaraz jeszcze będę musiał rozpakować jedną kostkę. Dostałem coś z państwa, jak to mówiąc, z środka. Zobaczymy, co to jest, bo nawet nie wiem. Dzięki serdeczne, pozdrawiam.